Dzień dobry, Kociokwik, piwny głos w waszych domach.
Dzisiaj nietypowy odcinek, bo w sumie obiecywaliśmy, że raczej nie będziemy robić degustacji, ale zrobimy degustację wyjątkowo. Z bardzo prostego powodu pracownia piwa wypuściła piwo w puszkach.
No.
A ja bardzo lubię puszki, więc strasznie chciałam tego spróbować i mam nadzieję, że Was też interesuje to, w jakiej formie są puszki z pracowni piwa.
Tak. Mnie interesuje.
Są to trzy I P y.
Wszystkie są D D H.
Wszystkie są bardzo happy.
Zobaczymy, czy będziemy happy po ich wypiciu. Ale to są różne I P y, bo różnią się
Są to tak. Różnią się chmielami i nie tylko, bo mamy jeden session I P A, to jest trójeczka.
i poziomem alkoholu. Mhm. No to co, od razu lejmy i będziemy gadać w czasie lania. Picia.
Dobrze, e, to może zacznijmy od jedynki, mimo że to jest... E...
Albo zacznijmy od tego, który jest najlżejszy alkoholowo, czyli no co?
No i cały mój plan w łeb. Dobrze, zacz...
A jaki był twój plan?
nie wiem, żeby zacząć od jedynki. Zacznijmy od trójki.
A czemu nie? No dobra.
Dobra, e, od razu zaznaczam, że piliśmy te piwa z kranu, nie piliśmy ich z puszki, e, na sto procent craft. Trójka mi akurat najbardziej smakowała, e, ale zobaczymy, jak wyglądają te piwa z puszki.
Mhm. Tak.
Tak. Jak widzicie, albo nie widzicie, są chmielone citrą i centennialem.
Co niektórzy już stwierdzili, że będzie cebulka i łodyga.
Oj, jaka cebula, nie żartuję. Nie ma w ogóle cebuli, są owoce ładne. Słodkie owoce, mango dojrzałe, pomarańcze dojrzałe.
Bo jesteś lepsza, jeśli chodzi o zapachy, więc ja się nie będę wypowiadał.
Dużo dojrzałych, soczystych, takich słodkich owoców yy, tropikalnych w aromacie.
A w smaku jest, jest goryczka. Nie jest to, przede wszystkim to nie są, to są, nawet jak to jest D D H, to to nie jest New England.
Tak, rozmawialiśmy zresztą właśnie o tym z Tomkiem wczoraj, Rogaczewskim.
Co Tomek bardzo, tak, zaznaczał, że to jest I P A, nie D D H, więc nie jest misiowato, kisielowato, nie wiem, już, jak oni to, nie, soczkowo, soczysto, fluffy, srafi, nie, nie, nic z tych rzeczy.
Misiowa. No nie jest, ale jest, kurczę, jest naprawdę dobre.
No.
No ale tak jak mówię, to mi też najbardziej smakowało z kranu. Jest bardzo podobne do tego z kranu.
W sumie o takie krafty trochę walczyliśmy, nie?
Puszeczka, leciutkie.
Półlitrowa puszka, lekkie, smaczne.
I nie jest utlenione.
Taki sześciopaczek na grilla.
No. Bardzo dobre.
Fajnie, że polski kraft wszedł w puszki półlitrowe.
Tak.
Jest to oczywiście zasługa w dużej mierze firmy, która ma mobilną puszkownicę i nią jeździ po browarach i puszkuje tam.
Dzięki temu browary nie muszą inwestować we własny sprzęt do puszkowania.
Dokładnie. I przecież tak. Pinta, Birbant, Przetwórnia Chmielu, Pracownia Piwa. Oni wszyscy chyba skorzystali właśnie z tego. Natomiast też w innych, w browarze Błonie już zaczęli wypuszczać swoje półlitrowe puszki na swoim stacjonarnym sprzęcie do puszkowania. Czyli puszki półlitrowe będą...
No tak, oni mają jakiś...
No oni mają behemota.
No właśnie mają ogromny, z tego co słyszałam, ten sprzęt do puszkowania.
No. A to jest naprawdę smaczne.
No. Tylko, to trzeba zaznaczyć, to nie jest, to nie jest ten typ piwa, który urywa cztery litery. To jest po prostu smaczne piwo do wypicia.
No nie. Tak. Zdecydowanie tak. Bo nie każde piwo musi urywać. Zresztą, jakby się miało urwaną, urwane cztery litery, no to człowiek by siedział. Tak, to jest...
Już za, już za dużo wypiłeś. <laughs>
To jest już ciężka rozkmina filozoficzna, więc to co, następne?
To przechodzimy do następnego. No dobra.
Bo to wiecie, to ma być taka szybciutka degustacja.
To jest fajne, ale raz nie chcemy się napić za bardzo.
Nie chcemy was zanudzać.
Chcemy tylko zobaczyć, czy jest dobre. No tutaj już widzimy, że troszeczkę ciemniejsze jest odrobinkę.
Troszeczkę więcej alkoholu, ale nie aż tak dużo więcej.
To jest jedynka w tym momencie.
Tak.
Aromatu jest zdecydowanie mniej niż w trójce.
Ale to, to chyba jest cebulka, no?
Odrobina. Odrobina.
Ale taka, <clears throat> to nie jest taka um, duszona, stara cebula, to jest taka świeża, wiosenna, taka, e, taka jak w gziku.
Czepiorek raczej.
Jak, jak się pyry z gzikiem, to taka właśnie świeża cebulka, świeży szczypiorek.
Nie, Marcin nie jest z Poznania.
Nie jestem z Poznania, natomiast y, mój tata jest z okolic Poznania, więc ta kultura poznańska została mi właśnie w postaci pyry z gzikiem zaszczepiona.
<laughs> To kultura pyry z gzikiem.
To jest bardzo ważna kultura.
Prawie jak kultury bakterii. Um, są...
No jeżeli myśliwi twierdzą, że kulturą jest łapanie, łapanie dziewczyn za kolano albo wyżej.
Co? Co?
No polscy myśliwi chcą, że tradycja myśliwska to jest dziedzictwo narodowe.
Ale nie, okej, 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 ale co to ma z dziewczynami wspólnego?
I w ramach, no żeby na, żeby polowanie było dobre, to trzeba dziewczynę zmacać.
Czekaj.
I oni, tak, i oni to wpisali we wniosku.
Naprawdę? Naprawdę?
No, że im większa, zaczyna się od palca u stopy na małą zwierzynę.
Później coraz wyżej, wyżej, kolano, a później na największą jeszcze wyżej. Nie wiem, czy...
Ale co jest największe, słoń?
Tra... No słoń jest dosyć duży. To na płetwala błękitnego jak go polowali, to za co musieliby łapać?
No nie wiem, no właśnie się zastanawiam, bo jeżeli oni polują w Polsce, to najwyżej na co? Na jelenia jakiegoś, no to...
Oni sami są jelenie.
<laughs>
Na łosia. Dobra, piwo.
Tak. Eee, oprócz tej cebulki, o której wspomniał Marcin, czuję bardzo dużo ananasów.
Jest to zdecydowanie słodsze, bar- bardziej pełne niż session, no, zgodnie z tym, jak powinno być.
Tak.
Mhm. I faktycznie to jest taka oldschoolowa I P A, ale dobra oldschoolowa I P A, czyli nie ma, nie ma zalegającej długiej goryczki, nie ma karmelu,
Bez karmelu. Mhm. Chociaż jest troszeczkę trawiasta ta goryczka, ale
ale jest, jest okej, jest.
bez przesady.
Ja bym oczywiście chciał trochę większą goryczkę, natomiast ona tutaj jest, zdecydowanie jest goryczka i to jest na duży plus.
Jest goryczka. No.
Jest to też bardzo przyjemna I P A.
Powiem ci szczerze, że dawno już nie piłam tak dobrych nie z kranu I P.
Bo generalnie rzadko pijesz I P A nie z kranu.
Rzadko, no zwykle jeżeli już to butelki, no to butelki nie zawsze są dobre. Powiem tak. W zasadzie tylko browar zakładowy z butelek kupuję.
Właśnie chciałem powiedzieć, że jak ci przynoszę browar zakładowy, to nigdy nie narzekasz.
Nie, no bro... No bo na browar zakładowy nigdy nie narzekam. Szczególnie jeżeli jest w butelce, to naprawdę nie ma sobie...
No z kranu też oczywiście.
Z kranu też, tak. Ale chodzi mi o wybór butelkowych piw.
Mhm.
No. Dobrze, więc bierzemy się za numer dwa.
Numer dwa, która jest D D H I P A, natomiast po parametrach bym powiedział osiem, ponieważ osiem cztery alko ma, że to jest już taka imperialna I P A.
O Jezus Maria, naprawdę? No tak trochę.
Czyli jest zwykła session imperialna. Idealnie.
Nawet tak prawie kla- klarowna. Prawie.
No, tak delikatnie zmętniona, czyli...
Jak za starych, dobrych czasów.
Mhm. No i są takie dojrzałe, soczyste, fajne owoce.
Mhm. No ale też właśnie, to jest ta I P A sprzed paru lat, taka jaka powinna być, ale zwykle browarom się nie udawało tego osiągnąć.
Mhm. Tak.
<laughs>
No nie ma tutaj tej, tych super, hiper, najnowszych odmian chmielu, które tak buchają tymi owocami.
No nie ma.
Tego tutaj nie ma.
Ale jest Ameryka.
Jest Ameryka, nie da się...
Tak.
Przede wszystkim nie ma tu żadnych wad, nie ma karmelu, nie ma jakichś takich dziwnych wynalazków.
Wynalazków.
Nie ma siarki, nie ma masła, nie ma wszystkiego tego, co kiedyś przeszkadzało w piciu właśnie tej I P y tradycyjnej, powiedzmy, tej, która była kilka lat temu modna.
Tak. Mhm.
I to jest jakby już dopracowane. To, co wtedy browary próbowały osiągnąć.
Tak.
Chociaż akurat pracownia piwa miała dobre, dobre I P y po drodze jakby.
No tak, oczywiście. Bardzo dobre nawet. I to jest naprawdę też przyjemne. No już czuć trochę tą moc, czuć trochę większą słodowość, słodycz.
Jest zdecydowanie pełniejsze to piwo. Przy czym moim faworytem pozostaje trójka.
Ale to jest, jeżeli rozpatrujemy to jako double I P A, a po parametrach mhm. powinniśmy, moim zdaniem to jest fajna, bo nie ma takiej mocnej słodyczy. I często to jest problem, że z jednej strony mamy wysoką słodycz, to jest w triple I P A, to jest straszne.
Tak, nie jest ciężka.
Mamy bardzo dużo słodyczy i próbujemy to kontrolować bardzo dużą ilością goryczki, przez to to się robi bardzo męczące.
Męcząca.
Natomiast tutaj tego nie ma, jest trochę słodyczy, ale jest ok. Goryczka jest spoko, fajny aromat. Dobra.
Mhm.
Wiesz, moim faworytem jest numer trzy.
Trzy. Moim też.
Przez to, przez tą wytrawność, lekkość. To jest właśnie takie piwo, żeby na grillu, na działeczce otworzyć sobie puszeczkę, wypić na relaksie.
Tak. Właśnie takie... No. No. No może też kwestia tego, że dzisiaj jest gorąco i to jest po prostu najlepsze.
Nie, i to myślę, że ta, cały czas mi najbardziej smakowało.
I z kranu też trójka mi najbardziej smakowała.
Czyli wiecie już, które jest najlepsze, ale cała trójka jest naprawdę, naprawdę fajna.
Cała trójka jest fajna.
Jeżeli nie chcecie super, mega, hiper, soczkowo, misiowato, dziabągowo, kisielowatych, wody z kałuży, tych klimatów, chcecie klasyczną amerykańską I P A zrobioną dobrze.
Dobra, ja jedną rzecz jeszcze muszę dodać, bo tak nachwaliliśmy się.
Cała trójka. No. Trochę tak.
I teraz wszyscy pomyślą, że dostaliśmy za to kasę.
Nie.
<laughs> A nie dostaliśmy za to kasę. Po prostu byliśmy naprawdę ciekawi, jak dobre są te piwa. Tym bardziej, że z kranu były naprawdę spoko. A poza tym to są puszeczki.
Po prostu lubimy piwo, no.
I cieszymy się, że jest w puszkach.
Więc jeżeli będziecie oglądać nasze recenzje, to raczej będziemy mówić, że coś jest dobrego.
Chyba że coś będzie niedobre.
Chyba że... A to, to, to zobaczycie, zobaczycie.
<laughs> No i jest już jakiś plan.
Teaser, aha. Nie, ale naprawdę warto.
Mhm. Dobra robota, pracownia.
Dobra robota pracowniu, tak dalej. I widzimy się za czas jakiś.